W obliczu nieudolnej polityki gospodarczej, która pchnęła ludzi do wystąpienia, najważniejsza okazała się partyjna racja stanu i wykorzystanie fermentu społecznego do wewnętrznych przetasowań. Rewolta na Wybrzeżu była na tyle doniosłym wydarzeniem, iż historycy wprost podkreślają jej rolę przy powstaniu 10 lat później Solidarności. W ten masowy ruch społeczno-polityczny władza uderzyła ponownie, tym razem w sposób bardzo wyrafinowany i zdradziecki, wprowadzając 13 grudnia 1981 roku stan wojenny. Dla ofiar i represjonowanych w wyniku obu wydarzeń należy się bezsprzeczna pamięć i szacunek za ich dążenie do niepodległej Polski, co jest tutaj rzeczą pierwszoplanową, tym bardziej dla nas ludzi młodych. Wyraźnie pragniemy zaznaczyć fakt, iż nasze młode pokolenie całkiem nie wyzbyło się pamięci i świadomości historycznej w stosunku do rzeczy, wydaje się, podstawowych. Koniecznym jest jednak podkreślenie, że zbrodnie zarówno na Wybrzeżu, jak i w stanie wojennym do dziś nie zostały osądzone, a oprawcy żyją w nieporównywalnie większym komforcie niż ich ofiary. Mówi to bardzo wymownie o stanie państwa, w którym przyszło nam obecnie żyć. PRL i cały komunizm został dzisiaj powszechnie strywializowany, sprowadzony do banału i elementu popkultury. Zatem, oprócz pamięci dla przodków, żądania prawdy i sądu nad sprawcami, chcemy w tym marszu także zaprotestować przeciwko tak dalekiemu relatywizowaniu systemu i ideologii, która niosła krew ojców i braci oraz łzy matek i sióstr. 13 grudnia 1981 roku wpłynął wydatnie na naszą obecną rzeczywistość. Nie tylko z racji jałowych dyskusji pseudohistorycznych podnoszonych przez wszelkiej maści lewicowych publicystów i wątpliwej jakości autorytety, którzy chcą zrelatywizować jego znaczenie. Ich wieloletnia propaganda niestety odniosła skutek, co widać w powszechnym przeświadczeniu o słuszności wprowadzenia stanu wojennego. Wszelkie poważne głosy i prace historyczne szybko jednak obalają ten mit. Dlatego nie chcemy, jako młodzi ludzie, wierzyć politycznym inżynierom społecznym trzeciej RP, którzy powielając tym samym takie kłamstwa, sami dają sobie świadectwo.
Chcemy jednocześnie podjąć walkę o historyczną prawdę i zaszczepić ją społeczeństwu, które łyknęło kłamliwe hasła okrągłostołowych elit. Stan wojenny zaprowadzony przez sowieckiego generała w polskim mundurze był bezwarunkowym złem. Spowodował on w sposób krwawy, że potężny ruch solidarnościowy został w swym impecie wyhamowany na lata. Można domniemywać, że proces przemian w Polsce bez tego bezprawnego aktu, bez tej zbrodni na narodzie wyglądałby całkiem inaczej, a co za tym idzie, korzystniej. W skali mikro natomiast stan wojenny złamał życiorysy wielu ludzi, pogrążył w smutku po ofiarach czy dotkliwych represjach. Zasiał spory defetyzm, wreszcie zmusił wielu do emigracji. Jego wprowadzenie nie może zatem zostać zapomniane i strącone do kategorii rocznic drugiej czy trzeciej kategorii. Nie może, ponieważ stale będzie już elementem opisu i punktem odniesienia dla narracji politycznej i społecznej. Niestety w ciemnych barwach. To jako ludzie młodzi i jako narodowcy chcemy tutaj głośno wyrazić. Dziękuję.
Chwała poległym! Hańba zbrodniarzom!
W mrocznych latach 80. pod krzyżem misyjnym obok kościoła farnego spotykaliśmy się, modląc się za tych, co oddali życie, za wolność, za tych, co oddali życie przeciw przemocy. Zebrania nasze w tamtym czasie były brutalnie tłumione przez Służbę Bezpieczeństwa, Milicję Obywatelską, po to, by władza, która nie pochodziła z wyboru, pochodziła z zagranicy, pochodziła z Moskwy, po to, by miała rządy nie tylko nad gospodarką, ale również rządy dusz. Nie udało im się to. W tamtych latach nieraz w rocznicę było nas sporo mniej niż dzisiaj. Niż dzisiaj jest was. Spośród wszystkich obecnych dzisiaj są też ci, którzy wtedy stawali pod tym krzyżem. Dzisiaj są pod sztandarem Stowarzyszenia Osób Represjonowanych w Stanie Wojennym. Ich krzywdy, krzywdy ich rodzin pozostaną ich własnymi. Państwo nie pamięta najczęściej o nich. Wtedy pamięta, gdy potrzeba wywiadu dla gazety, do telewizji, natomiast na co dzień są niepotrzebni.
Wolność polska została okupiona krwią wielu ludzi. Nie tylko tych, których wspominamy dzisiaj. Nie tylko tych z grudnia. Pod krzyżem misyjnym zawsze modliliśmy się za tych, co oddali życie za ojczyznę. Zrobimy to też dzisiaj. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Ostatni werset przesłania Pana Cogito, naszego wieszcza, który wielu ludziom pokazywał drogę, dla których był drogowskazem. Dla tych wszystkich, którzy nie pamiętają, bądź wierny, idź. Bądź wierny, idź.
Unia Europejska, banda złodziejska! Unia Europejska, banda złodziejska! Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela! Wczoraj Moskwa, dziś Bruksela! Precz przewodom, demokracją! Precz przewodom, demokracją! Idzie nowe pokolenie, niesie Polsce odrodzenie! Idzie nowe pokolenie, niesie Polsce odrodzenie! Nie Irlandia, nie Chicago, praca w Polsce dla Polaków! Nie Irlandia, nie Chicago, praca w Polsce dla Polaków!
Irlandia, nie Chicago. Nowa emigracja, droga donikąd!
Nowa emigracja, droga donikąd! Nowa emigracja, droga donikąd! A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści! A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści! A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści! Bóg, honor i ojczyzna! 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 Bóg, honor i ojczyzna!
Raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Byłby genialny pomysł przed wyborami.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!